Cześć, witajcie. Dzisiaj osłonę zrobiłem silnika. Także jeszcze muszę ją trochę doczyścić jutro. Tak to wygląda. <clears throat> Tutaj jeszcze szlifierką oscylacyjną całość zmatuję, żeby lepiej farba się trzymała. Tu będzie zaszpachlowane, bo tu było do blacha dosztukowana. Najzwyklejsza, najprostsza osłona silnika. Tutaj miejsce na biegi. Otwiera się tak, tutaj zasiedzenie i do tyłu. Środek też jeszcze muszę doczyścić. A w środku też po podkładzie yy, maluję takim, to jest yy, konserwacja na progi. Tak jak się kiedyś w maluchu progi malowało, coś takiego, o. Taki babol. Środek ochronny karoserii. To jest taki baranek gruby wychodzi. A dlatego go stosuję, bo yy, wytłumia, wygłusza to, tą blachę, nie? Teraz takie echo jest, ale jak cały wypsikam baranek od spodu, równomiernie położę go, to fajnie to wytłumia. I jest, jest mocny. Także szukałem czegoś takiego właśnie i ktoś to mi kiedyś tam doradził, że barankiem taką grubą warstwę zostawia i fajnie to wytłumia też. Także tak to wygląda. Jak otwieramy maskę, to tak prawie tak jakby jej tu nie było, nie? Jak jest otwarta. Można coś tutaj grzebać przy silniku. I zamykamy.
O. Jutro jeszcze dorobię tutaj osłonkę tego, tej pompy zbiorniczka hamulcowego. Kiedyś, kiedyś to już pięć, może więcej lat temu mi, kiedyś nie stosowałem tej osłony, to mi tam klient zadzwonił, mówi, że żeby dorobić taką osłonkę, bo jakąś osłonę z tego zbiorniczka, bo gdzieś tam w oborze mu byk kopnął nogami i uszkodził zbiorniczek. Nie? Także od tego momentu stosuję ten, tą osłonę. No i a te doczyszczenie, ten szpachel, to wszystko, też szpachlowanie tych, tych nierówności, to też przed samym, takie dopieszczenie to przed samym malowaniem. Po tej osłonie jutro biorę się za przód, to wszystko, tę przeciwwagę ściągam i już mam do, do, dorobione te, te trójkąty, te, ten, tą wieżyczkę boczną blachy z, z blachy szóstki. Także pomału jutro będę lepił tą, ten cały przód, wysięgnik i tak dalej, z siłownikami. Także jeszcze roboty jest trochę. Także to siedzenie tu jest regulowane. A jakby ktoś bardzo był wysoki, długie nogi miał, to jeszcze można tutaj na tych śrub, na tych fasolkach przełożyć te płozy, nie? O, momencik, bo tam ktoś mówił, pisał, że wysoko ta kierownica jest, ale jak się siedzi, to ona jest zrobiona pod kierowcę. Także tutaj ręce, o, elegancko. Ja krótkie nóżki, krótkie rączki mam.
Także tutaj siedzenie na średnio zrobiona długość. Ktoś będzie dłuższe miał nogi, to se przesuwa do tyłu. No ja już, mi już jest za daleko. O. Jak będzie miał dłuższe ręce, to będzie elegancko. Także tu nic nie jest za wysoko. Tak po prostu musi być. Bo jakby było niżej, to co? Zgarbiony by operator był. Także no, tutaj te hamulce, tak jak w poprzednich filmikach tłumaczyłem, jak wyregulować. Tutaj szczęki były yy, tak doregulowane jeszcze, tak jak tłumaczyłem, ale się ułożyły i jeszcze muszę później po przedmalowaniu, jak będę koła ściągał, to zawsze też jeszcze raz doregulować trzeba, bo to wszystko się ułoży. A szczęki też były prawie nowe. Ładne okładziny miały. Progu na bębnach nie było. A właśnie wtedy nie powiedziałem chyba, że próg, że jak regulacja, jest ta regulacja właśnie na ten, yy, mimo że sam się doreguluje automatycznie, to jeszcze tam bez ze ściągnięcia ściąga się bęben i pomału hamulec się naciska i tam tryknie raz i, i się sprawdza ten luz jeszcze bębnem. To nie może być progu na bębnie. Będziecie mieli ten próg, to trzeba go albo stoczyć, albo szlifierką zeszlifować. To będzie wtedy nic tam nie, nie da rady wtedy, jak będzie ten próg, to. A jak za duży próg, to można czasami, może czasami nie zejść bęben, jak most będziecie rozbierać. To z drugiej strony tutaj takie okienko jest. O, taka fasolka pozioma, długa, szeroka, to tam wtedy, tam jest dojście do tego, do samoregulatora i jego tam trzeba zwolnić. Te żabki takie. Tak to wygląda. No. Łańcuch. O. Łańcuch elegancko się ułożył. Troszeczkę tylko podciągłem go. Smar grafitowy oczywiście.
O, tutaj już mam od nakrętki szóstki przyspawane od spodu i te otwory, tutaj będzie taki plastik na przewód, tu będzie halogen. Także na dzień dzisiejszy to tyle. Wymiary wiadomo, tutaj dziewięćdziesiąt szeroka ta, ta osłona, równo z kołami praktycznie. A wysokość to tam jak, jak wam wyjdzie, nie? Także to już tam pod siebie będziecie robić. Jak będziecie robić. Także dzięki za oglądanie. Proszę o łapkę w górę, suba i do następnego filmiku. Dzięki, cześć, pozdrawiam.